Jego przeciwnik pochodzi z Będzina. To bokser mający w swym dorobku pięćdziesiąt walk zawodowych, dwadzieścia sześć lat doświadczenia. Trenował w Anglii od dwa tysiące piątego roku w klubie Jim Evans u Gypsy George'a Carmena razem z Billy Joe Saundersem. Posiada brązowy pas B J J. Swoją przygodę z grapplingiem rozpoczynał u Przemka Mysiali w London Shoot Fighters. Obecnie trenuje pod okiem Macieja Poloka i Rafała Palickiego, a jest nim
Michał Bańbuła! Dzień doberek. Jestem w Czechach na granicy. Zaraz niedaleko. Czechy, Niemcy. Oj. Koło Monachium na samym dole. I powrót. Powiem wam, przysnęło mi się troszkę. <clears throat> I pauza mnie puszcza za dwadzieścia minut. Ogarniam się i zaczynam robotę. Chodź, kumplu. Idź się napij, smyku mój mały. Idź się napij wody może. Idź się napij wody. Nic nie piłeś dzisiaj jeszcze, no. Idź się napij, przyjacielu. Idź się napij. Idź się napij. Zaraz ci kupię jakieś jedzonko. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Niezły znak. Zostaw. I wracam do domu. Uwaga, perfektnie. Nawet mi się nie chciało tą meganką wjeżdżać tyłem, bo mówię, wjechałem przodem na szybko, a potem patrzę na tą Jariskę, czy co to jest. Mówię, dobra, rura. Kawkę sobie pykam jeszcze. dziewięć godzin piętnaście minut mam pauzy. dwanaście i cztery pali mi Iveco. Jak wsiadłem, było jedenaście i pół, ale przez te góry go przeciągłem. To ma dwanaście i pół. Tamte palą trzynaście i pół, jak któraś spali, to jest w sensie manual, to jest dobra. A bardzo często więcej. Także powiem wam, automat mniej pali, nigdy bym nie powiedział. Ale my tu gadu gadu, a komu w drogę, temu Iveco. Pewnie macie pytanie, Michael, jak ci się jedzie, nie? Powiem wam, kurwa, dobrze, a co mam narzekać? Pie-, piękna droga przez czeskie góry, kurwa.
Łeb mi pęknie zaraz w pół, o. Jadę, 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 a nagle mi pokazuje yy, koniec drogi za tysiąc dziewięćset metrów. I dobrze, że to było na skrzyżowaniu, bo zobaczyłem tu dziadzia i dziadzia mówi jedź tędy. Uhuhuhu. Jest fajnie. Nie było to najłatwiejsze, ale powiem wam, wracam na właściwe kurwa tory, nie? O kurde, jest dobrze. Myślę, myślę, czy, aha, mam winietę kupioną, ty, tak się zastanawiam, czy mam kurwa winietę kupioną na tą lawetę, ale mam, bo Ślązaka tam puściłem. Dobra, uhuhuhu. Mogłaby być niespodzianka. Supra- mogłoby tak za zakrętu wyskoczyć, surprise, kurwa. Nazwę ten odcinek chyba, kurwa, na skróty, powiem wam szczerze. Bo non stop mnie, nawi chyba mam nieprzestawioną i non stop jej ciągnie na skróty. Ale już pomijam to, ale patrzcie, nie wiem, czy będziecie widzieć to. Teraz może akurat nie, ale... Ło! Ja pie... O, pie... Ale patrzcie, tu po planie nie widać już. Fajnie po prawej stronie tam rosły maki i jakieś inne takie, kurwa, te kwiatki. Chyba, kurwa, z dwa kilometry. Akurat jak wyciągnę kamerę, to już tego nie ma. O, jest dobrze, kurwa. Wreszcie jakaś trasa. O, kurwa. Chiny prosto, tabor w lewo. Kropi troszeczkę, wiecie, tak troszeczkę kropi, kurwa, taki krop, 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 kurwa. Uhu. Nie ma lekko. Mam nadzieję, że jak będę na rozładunku, to już kurwa tak nie będzie lało, bo not so happy, guys. Filip jedzie przede mną i się śmiga. Filip jest z Rumunii i tyle. O kurwa, mnie rzuciło jak Żydem po pustym sklepie, powiem wam. Wyleciałem spod górki tak na, na taki otwarty teren. Jak tu kurwa zawiało. Patrzcie, matko bosko. Jadę se na relaksie. Wbiłem sobie muzykę, re, opcję zawieszenia relaks. A tu kurwa łup <laughs> na lewy. Dobrze nikogo nie było, bo matko boska. Tak lało, że wałek, nie? Teraz jest normalnie fajna pogoda. Minęło sześć minut, dalej jest kurwa petarda. Ciapek bidok śpi. Co jest bidocy, no śpisz, co? Pokaż no tam gębę, ej. Ej, widzę twoje oczy. O, ściągli kogoś chłopaki. Uuu, Mają rozmach. Yy, pauzę muszę kręcić za pięćdziesiąt pięć minut. Mam nadzieję, że już dolecę do gościa. Kuram, tu wentylacja. Czy ja chcę stanął odetchnąć, to tu wentylacja. Jestem na Czeska Republika. Yy, wskoczyłem na Czechy, stanąć sobie na, na... Fajne kawki to mają, dobre są. Yy, na czterdziestkę piątkę i powiem wam, że że kurwa, jeszcze tu musiałem tyłem wjeżdżać, a tam jest yy, takie, jak coś widzę, komisariat policji i tam stoją, kurwa, o właśnie jedzie jeden. Nie, to nie. Stoją i tam kogoś czepią, nie? Na wyjeździe z tego, także fajnie sobie wjechałem. Yy, <clears throat> na karcie mam nascerane jak w życiorysie yy, pierwszego lepszego członka P O. Także lepiej, żeby mnie nie chycili. Wjeżdżam tu, jeszcze musiałem cofać. Jak ja, cofać jak jakiś cofacz, kurde. Idziemy się przejść, przyjacielu? Idziemy się przejść? O, idziemy się przejść, może co? Posprzątamy trochę w lawecie. Idziemy się przejść, kumplu, co? Wodę ci może dać. Nie chcesz tej wody się napić? B mówisz? B? B? <laughs> B? Mo- Ej! B? No masz. No masz, napij się. Napij się łyka. Łyka się napij. Łyka chociaż jednego, nie? No dobra, nie, to nie. Pij jeszcze, kumplu. Napij się, dobra woda. Napij się, leniucho. Trzy minutki, dwie minutki mi jeszcze zostały. Kupiłem sobie kolę, ale zaraz wam pokażę, co kupiłem sobie, zapomniałem o tym. Mentos, The Fresh Maker. Ciekawe, co to jest. Jelly Beet Shake. No i ciekawe. Powiem wam, że takie małe żelusie są, tak napisali. Tak. Czym to kupuję jeszcze raz? Nie. Chyba że dla dziecka. Lecimy zaraz, przyjacielu, czekaj. Minutkę. I rura spod Carrefoura, no. Mamy to chałupki. Jest pięknie. Mam trzydzieści kilometrów do... trzydzieści kilometrów do zrzutki. Gdzieś tu mi się zalał chyba, myślę od razu, że się tu zaleje, kurwa. No dobra, jadę już do klienta.
Powiem wam szczerze, że chyba tutaj jeszcze, <laughs> kurwa, chyba nie byłem, no kiedyś byłem na pewno, ale już to chyba jeszcze chyba nie jechałem tędy. Lekko, powiem wam, mocno, czy mocno zielone było, mocno pomarańczowe, mocno pomarańczowe. Pięknie to ma. Tu się odbywała dawniej cała kontrabanda, jak to się mówi. Chałupki. Tu, gdzie kończą się chałupki, zaczyna się łąka. Rozładowałem się właśnie jedną sztukę. Jadę rozładować następną. Bo klient mi zmienił adres w międzyczasie. Troszkę mnie, kurde, yy, kosztuje to pięćdziesiąt kilometrów więcej, kurwa. No i czasu. Co najlepsze. Nie ściągłem z, na sobie miałem tą Fabię, ściągłem ją i z braku chęci na przekładkę jadę z pełną przyczepą. Ale sześćdziesiąt kilometrów to już mi się kurwa nie chce. Bo na końcu zrzucę punto, cofnę, cofnę meganką i będzie jak ta lala. Fajna okolica, nie? Fajny las. Czekam na klienta. Myślę, wam powiem, że sobie przejadę na tym. Tylko nie chciałem tego wcześniej robić, bo musiałbym wycofać i wyciągnąć najazd. A mi się nie chce. Zobaczę, jak to działa. Chodź sobie, kumplu, chodź tu, przyjacielu, idź tam sobie pochodź. No, pan cio robi. Jadę tym puciakiem zawieźć klientowi do domu. Tom, tom, mówi mi gościu. Sat nav. Ja mówię, oh my god, very, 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 very good, my friend. Okazuje się, że tu skrzynia jest jebnięta. O, i chyba hamulce i wahacze. Ale to tylko to. Jadę mu zawieźć, bo nie chciałem się tym wjeżdżać już, kurwa, na lawetę. Piękna sztuka, powiem wam, ten, ten punciak. Radyjko, nówka, kurwa. Szyby w prądzie. Zapach gratis. Pachnie pakistańskim kebabem. <clears throat> Mistrzostwo świata. Nie no, patrzcie panowie, co trafiłem, nie? Kurwa. Mówię gościowi, ty kurwa, ziomek, co ty robisz w życiu? On mówi, jestem taksówkarzem. Wiecie, co to są połączenia? Taksówkarz i handlarz, nie? I patrzcie, czym kurwa mi płaci, nie? Jebany, no nie, no gorsze nie może być, nie? Gorszy Żyd to tylko robił ten w Oświęcimiu, co ich sprzedawał, kurwa, chłopie, do, do ogniska, kurwa, nie? Patrzcie, dziesiątkami mi płaci, kurwa. <laughs> Ja pierdolę. O kurwa mać, no nie. Nie, mistrzostwo świata, nie? Pine... Aha, ty jesteś jeszcze taksówkarz, kurwa. Ja ci wysłałem pineskę, gdzie ty jesteś, ty nie wiedziałeś, jak trafić. Nie no, przechuj, nie? Nie mogę pokazać jego twarzy, bo byś się, kurwa... Bo był w telenoweli na dobre i na złe, nie? Ja pier... Patrzcie, nie no, ale... Że co mi płaci, nie? Ustukałeś tego? Ty, z napiwków to jest? <laughs> Ja pierdolę, dobra.
Patrzcie, ta taksówka, patrzcie, tam jest taksówka, nie? Taksówka. Nie no, szereg. Dobrze trafiłem, powiem ci. Nie, myślałem, że trochę źle, ale dobrze. Z, z Sosnowca do Tarnowskich, no to jest praktycznie po drodze, nie? Ale ty, poczekaj, poczekaj, bo... Poczekaj, poczekaj. Bo ta cena to była do Sosnowca. Ile ty bierzesz stąd do, Tar do z Tarnowskich do Sosnowca, jakbyś mnie podwiózł? Ile by to kosztowało? Ile? Bo nie wiem, ile ci dodać, wiesz? Ile, <laughs> ile by to taksi kosztowało, ty? Ile by, która pali yy, cztery gazu? Ile by to kosztowało? <laughs> Z dwieście pięćdziesiąt jak nic, nie? Ale jakbym ci powiedział, ty, ziomuś, ale dołóż dwieście. Ale za co? Przecież masz po drodze, nie? Tak by było, kurwa, na bank, nie? Ja pierdolę, no przechuj, że ja powiedziałem mu taką pieniądze, ale kurwa, patrzcie, sałatę, nie? <laughs> Panie mi dał, nie? Wymiętoszone. Ja pierdolę. Jeszcze jakbyś był dealerem kokainy, to już w ogóle te trzy połączenia było koniec, nie? Taksówkarz, handlarz, kurwa i dealer. Dał mi z napiwków, nie? Po dyszce. Czy to jeszcze Ukrainą pachnie, chłopie, kurwa. Czy to Ukraińcy zostawiam po dyszce. Ja pierdolę. Już jestem w Tarnowskich Górach. Akurat przejeżdżają, przejeżdżałem wędzarnia. Kiełbaska świeża. Powiem wam, petarda. Kiedyś tu jadę, masz. Przyniosłem ci, no a co? No. Dobra. To pasuje pieskowi, co? Kiełbaskę z grillka. No, kto jest najlepszy? Piona. Piona, tak jest. Przybij pionę z panem ładnie. Tak jest, dobry mój przyjaciel. Renówka piękna jak pogoda w Londynie. To wiecie, tak zjeżdżam, to zawsze mam taką nutkę niepewności, czy ja, kurde, rozłożyłem najazdy. Macie też to? Szyby, kurde, leciutko przybrudzone, no tak leciutko. Dawaj. Jeszcze muszę do Zenka podjechać, się z nim rozliczyć. Hiszpan już dawno w, w domu nad morze jedzie. Zeniu w hotelu. Sztokholm wraca. Franek wraca. Z Frankiem ogólnie była przygoda fajna, ale nie będę mówił o szczegółach. Ogólnie ma jechać na koncert i zaspał sobie i chyba nie pojedzie. Znaczy pojedzie, tylko z lawetą stanie pod, pod imprezą i od razu pójdzie z lawety na koncert. Kurwa, technomaniaków.
<laughs> Jestem u klienta, nie? Wchodzę do klienta, jest godzina dziewiętnasta w sobotę, no to wchodzę do niego, siedzi jakaś kobieta, jakaś tam młoda dziewczyna z chłopakiem i się śmieją, myślę, że to kumple jego, nie? I wchodzę, mówię, masz, przebiłem te numery, możesz, sprze- <laughs> możesz sprzedawać, nie? Piękny ten samochód. No on mówi, ty, to są właśnie, właśnie klienci, sprzedaję im samochód. O kurwa mać. Ale akurat byli jacyś wyluzowani Przyje- <laughs> i przyjęli to z uśmiechem. Ale może numery sprawdzą. Patrzę, kurde, zjeżdżam na chatę. Zjeżdżam na chatę. Miałem jechać jeszcze na bazę i ogarnąć temat, ogarnąć lawetę. Bo jutro Ślązak jedzie, ale powiem wam tak, że kurde, małe mi dzwoni. Tata, tata, gdzie jesteś? Już od rana mi, od rana mi już bidocynka dzwoni. Chyba z dziesięć razy mi dzwoni chłopina. No ale już teraz mu powiedziałem, że jadę i zaparkuję pod domem. Z Zenkiem jeszcze tam się mam rozliczyć, bo jakieś siano ma dla mnie. Ale to już jutro ogarnę. Jutro ogarnę. Idę do domu. Idę do domu. Aha, jeszcze, jeszcze taka nowość. Panowie, nowość jest. Sobota, wyjechałem kiedy? W poniedziałek czy we wtorek? Nie pamiętam. We wtorek chyba, nie? We wtorek i zrobiłem tyle samo, co Sztokholm i, i Franek. Przywiozłem tyle samo samochodów, a nawet więcej od Franka, bo Franek miał jeden duży samochód, czyli jeden odbiór, a nie dwa. Ja wiem, że miał jako dwa, no ale jeden, także nie, Franek przewiózł, ta, przewiozłem więcej od Sztokholma, bo jeszcze wziąłem od Zenka samochody i zwiozłem na Belgię, dwie sztuki. Czyli pojechałem w, w czwartek, w, w, sorry, wtorek w nocy, wróciłem w sobotę, przywiozłem sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście fur. Panowie, dlatego to ja jestem szefem. Pozdrawiam.